Miłość przychodzi znienacka, jak pierwszy promień słońca przebijający się przez poranne mgłę. Nie pyta o zgodę, nie sprawdza konta w banku, nie weryfikuje dyplomów, ani nie mierzy wzrostu. Jest jak wiatr niosący zapach kwiatów z odległego ogrodu. Nie wiemy skąd, ale czujemy go całym sobą. Kochamy zmarszczki ukochanej w kącikach oczu, sposób, w jaki miesza herbatę, to jak marszczy brwi, gdy nad czymś rozmyśla. Kochamy drobne niedoskonałości, które czynią kogoś prawdziwym. Te wszystkie szczegóły, których nie da się wpisać w żaden formularz, ani zmierzyć żadnym narzędziem. Czasem miłość pojawia się w najdziwniejszych momentach. W zatłoczonym autobusie, w kolejce po kawę, czy podczas zwykłej rozmowy o pogodzie. Nie czeka na idealny moment. Nie sprawdza, czy mamy już poukładane życie, czy jesteśmy gotowi. Po prostu jest. Próbujemy ją racjonalizować, doszukiwać się przyczyn, układać listy zalet i wad. Ale ona wymyka się logice jak motyl, który siada na dłoni tylko wtedy, gdy przestajemy próbować go złapać. W każdym z nas jest przestrzeń, która czeka na wypełnienie uczuciem. Nie potrzebujemy do tego specjalnych kwalifikacji. Wystarczy otworzyć serce i pozwolić miłości zamieszkać w nim bez pytania o powód. Może to jest właśnie największym cudem miłości, że przychodzi bez zapowiedzi, bez warunków, bez oczekiwań. Jest czystym darem, nieoczekiwanym prezentem od losu, który otrzymujemy nie dlatego, że na niego zasłużyliśmy, ale dlatego, że po prostu jesteśmy. Do usłyszenia.